Czechy wojna. Nie proszę. Ha ha ha, ale no. I po nim. Węgry wojna. Węgry górą. Ostatnie słowa. Jesteś najsłabszym krajem na świecie. Przy okazji pokonam Słowenię. Jestem Słowacja. Teraz ciebie w ogóle nie ma X. Serbia wojna. Plis nie. Twoje nie nic ci nie pomoże. Łatwo. Przy okazji podbiję Słowenię. I te dwa kraje. Chorwację. Kraj wampirów wojna. Jeszcze ci pokażę rumuńską siłę. No to pokazuj, bo jakoś jej nie widzę. Austria pokój. No okej. Bośnia wojna. Jestem potężny. Nie na długo. No właśnie. Rumunia wojna. Jeszcze tego pożałujesz. Mołdawio, pora na ciebie.